Witam wszystkich. Dzisiaj troszkę inny klimat, bo zawitamy do Dziwnowa i zagramy rodzinką Widmo, też Specter w angielskiej wersji. Może przypomnę historię tej rodziny. Olive, Oliwka posiada swoją e, dosyć sporą kolekcję e, nagrobków na swojej parceli. Mm, trochę tak jakby prowadziła tutaj swój, e, znaczy może nie swój, tylko właśnie cmentarz dla, dla miasta. E, <clears throat> I też miała dosyć duże nieszczęście, ponieważ e, wszyscy jej mężowie e, umierali. Tutaj są wszyscy <laughs> podpisani, kto kim był. Um, a tutaj mamy na przykład Ichabod Specter, to jest jej ostatni mąż. Um, w jej drzewie genealogicznym zobaczymy też Nerwusa, który jest synem e, śmierci. Um, a kim jest e, Ofelia, czyli ta druga simka tutaj? To oczywiście jest um, siostrzenica um, Oliwki. To jest Ofelia. Z takich ciekawostek to wszyscy simowie na tym cmentarzu umarli w sposób mm, nie, nienaturalny, jakby, oprócz właśnie jego, jej ostatniego męża, męża Oliwki ostatniego, który, no, umarł ze starości, a reszta a, albo w jakimś pożarze, albo przez utonięcie. Tak naprawdę nie wiadomo, czy jakiś zły los krąży nad tą rodziną, czy może jakieś inne powody są. Dlaczego to tutaj jest tak ponuro? Ojejku. To spróbujmy naprawić. Ja też chciałam powiedzieć, to zauważyłam już jakiś czas temu, że Tutaj chodzą jakieś wampiry, matko. Jeszcze, jeszcze gorzej po prostu <laughs> dla tego domu. Ja chciałam powiedzieć, że ten dom to jest dosyć, dosyć mroczny. Teraz zastanawiam, hmm, e, czego ja nie... Aha! Ofelia zmienia grupę wiekową.
Oh.
Tylko czemu ona poszła aż tutaj?
Washanoi. <laughs>
Chwila. Ofelia już jest dorosłą? A ten Johnny? Nie, on dalej jest nastolatkiem. Znaczy, no oni tak mieli chyba te urodziny dosyć blisko. A może nie? Nie wiem już. A, już wiem dlaczego to mogło się tak zrobić. Bo ja zmieniłam wiek simów. Bo normalnie ten wiek e, jest oczywiście tym domyślnym wiekiem.
Tevene.
No ja po prostu ustawiłam sobie jakiś swój własny wiek.
Obida. Live myself.
Taki, tak jak mówiłam, jeden dzień, jeden rok, bo tak w ten sposób <laughs> łatwiej jest mi to ogarnąć, kto ile ma lat.
Nerva. Rock.
W sumie też fajnie sobie policzyć. Dom Oliwki. To on taki, nie wiem jak to dobrze określić, no nie jest zbyt przytulny, tylko może nawet trochę przypomina takie e, mauzoleum. Nie wiem, może ja mam tylko takie skojarzenia, bo tutaj wszystko jest kamienne, nie ma żadnych dywanów, ani nic w tym stylu. Mm. Tak e, jakby wszystko się zatrzymało w jednym czasie w tym domu. E, szczególnie się zastanawiałam nad tym pokojem, bo jakoś tak wydaje mi się, jakby to nie było tak, że to jest do, dokładnie pokój Ofelii, tylko że to był pokój Nerwusa, a Ofelia jak e, zamieszkała z Oliwką po śmierci jej rodziców, to, to ten pokój przejęła. Tak, taka jest moja teoria. Ona co prawda, e, jej rodzice zmarli, kiedy ona była dzieckiem chyba, e, ale Ale po co miałaby trzymać te, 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 te meble jakby jak już jest nastolatką w swoim pokoju? Więc może tak wszystko, wszystko ma po prostu zostać po staremu i nic nie można w tym domu zmieniać, dopóki Oliwka jest. Nie wiem, Oliwka chyba tego w ogóle nie naprawi. Weź. Dobra, może tak być, że nie lubisz majsterkować. Tak, ona pracuje jako satyryk na dziesiątym poziomie. Ofelia nie ma pracy i w sumie ja zadzwoń do Johnnego. O, rozmawiaj.
Oh.
To tutaj biegnie. Aleksandra przyjechała na wycieczkę tutaj. Muszę powprowadzać tych simów. I mamy Jennifer jeszcze. No, za jakiś czas ich powprowadzam, myślę.
No.
Może jeszcze w tym odcinku. Bow Crow? <laughs> Ale dobre nazwisko. Nie mogę.
Oh. Clevite Gaunim.
O, wpadnij do mnie, żeby poprawić ci humor.
Grinoy Bars Pelkapinar.
Okej. Oj. Co my tu mamy? Ale ten kominek jest tu dziwnie ustawiony w sumie.
Bippy.
Ale no, co zrobić?
Nefrolis Yala.
Może...
Fin Blarfin Alfie, huh?
nie wiem.
Ah, Scofa.
Poleruj do perfekcji szachy?
Garage Boars. Abiabsa. Iba Earth.
Aż chcę zobaczyć to.
Bologna Pogan. Amiva. Huh?
Oh, Wabarani Zimze.
Johnny idzie chyba do... A nie. Jakiś... Nie no, bez sensu. On nas zaprosił i poszedł do szkoły. A tak przy okazji możemy zobaczyć e, dom Smithów, też e, państwa Kowal. Hmm, ale bez sensu. <laughs> Ta półka zasłania to okno. Kto to budował? Nie no, oczywiście brałam e, za wzór wszystko, co było w dwójce.
E, tutaj tak samo jest trochę dziwnie, bo to jest pusty pokój i tutaj też jest jakiś taki pusty. Nie wiem do końca dlaczego i tak samo nie wiem, dlaczego ja tu zostawiłam e, goły beton. Czy to tak było, czy ja coś zepsułam? No i oczywiście tak to y, wygląda. Nic. Najwyżej będę musiała to sprawdzić, czy ja ten goły beton to zepsułam, czy coś. I chyba ten dach będę musiała naprawić, bo jest trochę... No widać, jak to <laughs> dziwnie wygląda z tym dachem. Ty z kolei idziesz już do domu. O, i tutaj jest kolejny jakiś pusty pokój. Nie wiem, dlaczego to tak jest. Może do Smithów powinnam wejść? Kiedyś? To skoro Oliwka już ma tyle pieniędzy i chyba najprawdopodobniej przejdę nią na emeryturę, tak po prostu. O, weź urlop. Myślę, że do Oliwki najbardziej będzie pasować właśnie takie miejsce, gdzie będzie mogła się czegoś pouczyć i tak dalej, bo wystarczy popatrzeć, jak elegancko jest ubrana. E, więc nie będziemy jakby do tych hoteli. Przecież tak naprawdę tutaj się pokój, e, cały ten dom się wynajmuje, dlatego to jest takie drogie, ale moim zdaniem to jest dobrze akurat, że te wakacje są całkiem drogie. E, więc e, jakby nie będziemy się w tych tutaj na górze samej zatrzymywać, tylko tutaj e, niżej, to zatrzymamy się tutaj i witamy w hotelu. <laughs> Hotelu. Chociaż no tak naprawdę mamy cały dla siebie. Eee, o nie, znowu się coś zepsuło. Czemu tu nie ma tych toalet? Teraz, teraz wychodzi na to, że są toalety tylko w damskiej, a w męskiej nie ma. Ech, będę musiała to <laughs> naprawić. Ale no dobrze, że dobrze, że mam... O nie! O co tu chodzi? Kolejne jakieś rzeczy poznikały, bo te łazienki wszystkie powinny być praktycznie takie same, a tu jest tylko blat. Eee, nie wiem, co tu się stało.
Ale muszę to sobie wszystko zapisać. No, tak jak mówię, jest to jeszcze wersja wstępna tego świata, więc jakieś różne poprawki trzeba, trzeba sprawdzać. Tutaj można... Znaczy no, ten hotel nie jest jakiś bardzo skomplikowany. Tutaj można właśnie sobie potańczyć. Tutaj byłam pewna, że dałam takiego lwa, ale to zniknęło w ogóle. Znowu kolejna rzecz, która zniknęła. Tutaj właśnie są te pokoje. Tutaj taki jakiś wieszak dziwny. To jest jakieś... To też, ale no, te dwójkowe <laughs> miejsca też tak wyglądały na pewno e, <laughs> różnie. Różnie to zawsze wyglądało. Mm. No dobra, bo e, to jakaś pani nam się wygenerowała. Tutaj znowu ta, ta Sara. Ją właśnie musi chyba adoptować. Tak, w zimie przyjechaliśmy. To mamy tutaj... W sumie ładnie to wygląda, takie oblodzone są te miejsca. Nie wiem, zobaczmy to. Bo ja miałam nadzieję, że tu będzie taka jakaś wycieczka. E, ale to może nie w tej okolicy. Tu jest jakaś łazienka. Um, tutaj mamy jeden z domków do wynajęcia. Wodę zamarzniętą. Tutaj drugi domek do wynajęcia. Tutaj jest to miasteczko. O, a tutaj jest... E, łyżwy są. Chwila, czy ten koleś w samych... Yo. Gościu w samych gaciach na łyżwy przyszedł. No, po prostu pięknie. A coś jeszcze jest w tej okolicy? A. Um, to jest, myślę, w sumie ciekawe. E, I możemy za jakiś czas e, to miejsce odwiedzić, bo to jest e, jakby chatka e, tego pustelnika. E, a, a tutaj jest ten onsen. Onsen? O. Myślę, że ty, Ofelia, możesz się dołączyć do tych łyżew.
Dzięki. A to co za piesio? To jest Portos! A co on tu robi? Ty właśnie pójdziesz odwiedzić tutaj. Ej, witamy pana. Czy e, możemy robić razem e, kociołek?
Bate Banu Sublur.
Czemu ty jesteś już dla niego niemiła?
Ibarau.
O co tu chodzi? O, możemy z nim zrobić kociołek? Czy nie? Znaczy się, to miało być e, takie jakby wyzwanie dla osób, które chciałyby właśnie tym e, starym <laughs> staruszkiem, jak on się w polskiej nazywa, mądry starzec czy coś takiego. No, chyba to jest wszystko, co możemy zrobić jako taka osoba bez znajomości. Idziemy do... Zaraz, żeby się nie okazało, że tutaj czegoś brakuje znowu. Um, moje pytanie brzmi, czy... Bo ja oczywiście muszę wziąć chyba prysznic, zanim ja wejdę do tego miejsca. Tylko czy ona mi da ten prysznic wziąć, czy nie? Chcesz mieć swoje oddzielne e, źródło tylko dla siebie, to proszę.
Wasi, Rita Flimabor? Huh? Huh? Ah, whoa, whoa, whoa.
O, dziadek nawet
Ah, oh, uh, yikla, yikla.
<laughs> sobie jeździ. Dobra, może już ci wystarczy tego. I... Gdzie jest Oliwka?
Waba.
<laughs> Ojejku. I Ofelia teraz będzie cały ten kawał tutaj szła. A, to ja chcę za masaż. To nie! Zobaczcie, kto to jest. To przecież Yeti. Oliwka się czuje jeszcze gorzej po tych wakacjach. Napakowane. Zamów jedzenie.
Ah. Ah.
Fuizak. Labu. Laguna Garabs. Schwego.
Kolejna osoba musi spać u mnie na kanapie gdzieś. Dobra, wróćmy w, e, do tej kwatery. Dobra, to zanim wrócimy, to po prostu się zdrzemnijcie. Ale no. Dobra, widzę, że e, postarzyła, ona już jest e, totalnie wypoczęta, więc czas zakończyć ten urlop. No i dobra, myślę, że na tym zakończę tej rodzinie. Ale to jeszcze nie będzie koniec tego odcinka.
Mm, bo myślę, że powprowadzam parę rodzin. No mamy tu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo studentów. Eee, kogo ja tu muszę powprowadzać? <laughs> Ojejciu, one mają małe pieski. Myślę, że najwięcej sensu to te psy miałyby u e, Leoda. Myślę, że on na razie będzie miał wszystkie te psy, ale te małe może w sumie oddać komuś, jakby to nie jest żaden problem. Tomasów gdzieś. Myślę, że oni, oni przyszli właśnie z czterema porami roku w The Sims dwa, więc myślę, że trzeba ich wprowadzić właśnie e, kwitnących wzgórz. Tylko pytanie, czy tu, czy tu? Hmm. Myślę, że tu ich wprowadzę, bo ostatnio tutaj ich wprowadzałam. E, jak gram w dwójce. Aleksandrę miałam wprowadzić, bo myślę, że ona totalnie nadaje się do e, e, wyspy Twiki. A tutaj możemy się właśnie wprowadzić. Takiego mniejszego domku, singielki. Um, myślę, że trzeba je wprowadzić chyba tutaj. One należą do Dziwnowa, to w Dziwnowie powinny mieszkać. Też nie wiem, dużo bardziej by pewnie ten dom pasował, bo jest dużo większy, ale no w Dziwnowie zupełnie innych domów nie było, więc nie wiem, ja zawsze haków wprowadzałam w te, do tych domów, mimo że to może nie ma aż takiego sensu, nie wiem. Może rzeczywiście ich tutaj po prostu wprowadzę. I może do jednego z tych domów, może do tego, bo ten jest trochę tańszy. No i spoko. Tylko będę musiała później <laughs> te domy jakoś pomeblować. Ale to, hmm, bo ktoś powinien zająć się na pewno jeszcze tym, tą karierą e, dekoratora wnętrz, więc to też jest jakaś myśl. Ale na ten odcinek myślę, że to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie i patrzenie na moje błędy w tym save'ie, ale mam nadzieję, że niedługo będzie, mm, będą naprawione. Dzięki i cześć.